Czy nadal czujesz? To jest to, co krąży w środku. Nie na głos, nie słowami, ale w środku, w sercu, w ciele, w czasie, który mija i nie odpowiada. Pozostaje to pytanie, czy nadal czujesz? Bo to, co do ciebie przychodzi, nie pokazuje, nie potwierdza, nie zaprzecza. A ta nieobecność odpowiedzi boli bardziej niż nie, bardziej niż jakiekolwiek pożegnanie wypowiedziane jasno. Chciałbym tylko dostrzec coś, jakiś znak, nieświadomy gest, dotyk, który nie byłby rozproszeniem, bo czuć wciąż się czuje, nawet po wszystkim, nawet próbując to zatrzymać, ale też męczy. Męczy czekanie na coś, co nigdy nie przychodzi. Męczy podtrzymywanie samemu czegoś, co już powinno być dla dwojga. I wtedy pojawia się cisza. Nie z powodu dumy, ani z gry, ale dla przetrwania. Bo pewnego dnia kontynuowanie zadawania pytań bardziej wyczerpuje niż zaakceptowanie pustki. Czy nadal czujesz to samo? Czy po prostu przyzwyczaiłeś się mieć, nie dbając? By być zapamiętanym, ale nie pamiętać? By być kochanym bez niczego w zamian? Może nigdy tego nie powiesz, ale jesteś tutaj, pytając każdego dnia bez dźwięku. Czy czujesz to samo? Czy nigdy nie czułeś? Jeśli to do ciebie trafiło, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Kiedy ostatni raz pytałeś o to w milczeniu? Czy nadal czujesz? To jest wszystko, co pozostaje, gdy reszta zaczyna zawodzić. Gdy rozmowa zamienia się w formalność. Gdy obecność przestaje grzać. Gdy dotyk nie mówi już nic. Czy nadal czujesz? Bo kto czuje, dostrzega. Nawet w milczeniu. Nawet gdy druga osoba nie mówi. Nawet gdy się zamyka, chroni, oddala z powodu strachu, dumy, zamieszania. Kto czuje, czuje. Nawet gdy próbuje nie czuć. Tylko że przychodzi taki moment, że serce męczy się od zgadywania, męczy się od szukania znaków, męczy się od zauważania nieobecności i udawania, że to rozproszenie. Nie ma tu więcej gry, nie ma już fantazji. Pozostaje tylko to pytanie, które cichutko pali dzień po dniu. Czy czujesz to samo? Czy po prostu zostawiłeś mnie tutaj czującego samotnie? Bo czas mija, ale pytanie nie. I każdy twój gest, który nie nadchodzi, każde słowo, które brakuje, każda przestrzeń, która się zwiększa, sprawia, że odpowiedź staje się coraz bardziej bolesna. I czuje się. Wciąż się czuje. Nawet kiedy próbuje to racjonalizować, nawet kiedy powtarza sobie, że już to przezwyciężył, nawet kiedy zachowuje się, jakby mu już na tym nie zależało, ale w głębi duszy nadal czeka. Czeka na spojrzenie, na troskę, na małe tak w chaosie. Nie potrzeba wiele, tylko odrobiny prawdy. Tylko ruchu, który powie, wciąż tu jestem z tobą.
Bo czuć się samotnie to forma tortury. I nikt nie zasługuje na życie w miłości, która nie wraca, która nie odpowiada, która nie rusza się ani do przodu, ani nie odchodzi na zawsze. Czy masz pojęcie, co to znaczy? Budzić się z niespokojnym sercem, nie wiedząc dlaczego. Złapać się na myśleniu o drugiej osobie, nie chcąc przypominać. Widzieć przyjście wiadomości i przez chwilę wierzyć, że może, może tym razem przyjdzie to, na co się czeka. Ale nie przychodzi. Przychodzi tylko kolejna cisza. Kolejna obecność, która staje się nieobecna. Kolejne jestem bez prawdziwej obecności. I wtedy dusza się kurczy, zaciska się, uczy się wstrzymywać, nie z chłodności, ale dlatego, że są rzeczy, które, jeśli się je dalej czuje, zabijają. Wciąż czujesz. Jeśli tak, dlaczego ukrywasz? Dlaczego zaprzeczasz? Dlaczego pozwalasz komuś, kto wciąż czuje do ciebie, tonąć w pustce? Jeśli nie, dlaczego nie mówisz? Dlaczego nie kończysz? Dlaczego pozwalasz powoli krzywdzić kogoś, kto tylko pragnął prawdy? Czy masz pojęcie, co to za odwaga, by wciąż czuć bez odpowiedzi, bez słowa, bez gruntu? Bo to nie jest lekka miłość, to nie jest piękne uczucie, to agonia, to niewidzialne więzienie, to ta chęć krzyku, która nie wydobywa się z ust. Bo są rzeczy, które czujemy w milczeniu, ale serce krzyczy. I w pewnym momencie wszystko wypływa. W oczach, w nieobecności, w zmianie tonu. Ale kto nie czuje, nie zauważa. Albo udaje, że nie zauważa, co jest gorsze. I wtedy ten, kto wciąż czuje, zaczyna się obwiniać. Zaczyna myśleć, że to przesada, że zbyt wiele oczekuje, ale w głębi duszy wie. Wie, że jest sam, że czuje za dwie osoby, że żyje za dwie osoby, że trzyma coś, co powinno istnieć tylko, jeśli byłoby nawzajem. Bo ponieważ miłość, gdy jest tylko z jednej strony, staje się ciężarem. Ciało się męczy, dusza się kurczy, spojrzenie staje się coraz bardziej matowe, a pytanie wciąż tam jest, boląc w milczeniu. Czy nadal czujesz? Bo jeśli czujesz, pokazuj, mów, działaj, dbaj, przyznawaj się. A jeśli nie czujesz, pozostaw wolnym, nie trzymaj dla próżności, nie karm ze strachu przed byciem samym. Bo są ludzie, którzy nie kochają, ale też nie puszczają. Nie kochają, ale lubią wiedzieć, że nadal jest ktoś, kto kocha. A to, to boli bardziej niż koniec. Bo to jest tchórzostwo trzymać blisko kogoś, kogo się kocha, nie dając nic w zamian. Bez zamiaru zostać. Czy czujesz to samo? Czy tylko tęsknisz za byciem kochanym, nie odwzajemniając miłości? Czy czujesz? Czy tylko lubisz poczucie bezpieczeństwa, że ktoś tam jest? Bo to jest najczulsza część. Kiedy ten, kto czuje, czuje się wykorzystany, czuje się rezerwą, planem B, emocjonalną odskocznią.
A ten, kto to przeżywa, nie zapomina, nawet jeśli wybaczy, nawet jeśli zrozumie, nawet jeśli odejdzie, bo przebywanie tam, gdzie się nie kocha, męczy duszę, nie od razu, ale powoli. W tym smutku bez powodu, w tym ciągłym strachu, w tym pragnieniu zniknięcia, żeby zobaczyć, czy ktoś zauważy brak. Czy już przez to przeszedłeś? Czy czekałeś, aż ktoś poczuje to, co już nie potrafiłeś dłużej ukrywać? Napisz w komentarzu poniżej: musiałem to usłyszeć. Powiedz mi, kiedy ostatni raz zapytałeś o to i nie dostałeś odpowiedzi? A jeśli nadal czujesz, dlaczego nic nie robisz? Dlaczego milczysz? Dlaczego nie ratujesz tego, co jeszcze można uratować? Czy może już pozwoliłeś umarzać, ale nie miałeś odwagi to pochować? Bo czucie to nie tylko emocje, to wybór, to obecność, to odpowiedzialność za to, co budzisz w drugim. Kto czuje, dba. Kto czuje, pokazuje. Kto czuje, zostaje. Nie na zawsze, ale wystarczająco, by nie pozwolić drugiemu upaść samotnie. Jesteś tutaj, ale nie jesteś. Mówisz, ale nie mówisz. Patrzysz, ale nie widzisz. Odpowiadasz, ale nie oddajesz się. A ten, kto nadal czuje, dostrzega. Dostrzega wszystko. Nawet to, co próbujesz ukryć, aż do tego, czego nie masz odwagi powiedzieć. Czy wciąż czujesz? Czy po prostu stałeś się kolejnym, który przeszedł, zamieszał i odszedł, nie sprzątając po sobie? Możesz nie mówić. Możesz nie przyznać. Możesz nawet odwrócić się plecami. Ale ktoś wciąż czeka na ciebie w ciszy. Czuje cię, trzyma cię i pyta, nie otwierając ust. Czy czujesz to samo? Czy ja tu czuję za nas dwoje? Jeśli to cię poruszyło, napisz w komentarzu: musiałem to usłyszeć. Jeśli przeżyłeś coś podobnego, zostaw serce poniżej. Podziel się z tym, który także nosi tę wątpliwość w sercu. Bo to, co boli, to nie koniec, to środek. To ta przestrzeń, w której nic nie jest jasne, nic nie jest powiedziane, nic nie jest rozwiązane. To wątpliwość trzymana obiema rękami, czekająca, aż w pewnym momencie się odwrócisz i zauważysz, ale nie odwracasz się. I ten, kto wciąż czuje, zaczyna znikać. Powoli, bez hałasu, bez dramatu. Po prostu staje się coraz bardziej cichy, coraz bardziej odległy, coraz bardziej zmęczony. Bo miłość, która nie wraca, staje się ścianą, a uderzanie w ścianę męczy. Czy zauważyłeś, że intensywność się zmienia? Że ten, kto był pełen słów, zaczyna oszczędzać nawet w spojrzeniach? Że ten, kto wysyłał wiadomości z tęsknotą, teraz ledwo odpowiada? Że ten, kto planował, nie wspomina już o jutrze? To nie jest obojętność, to jest wyczerpanie. To ciało mówi, już nie mogę gonić za kimś, kto nie patrzy wstecz. Ale nawet wyczerpany wciąż czuje, bo odczuwanie nie podlega logice. Nalega, pozostaje, testuje granice, ale pewnego dnia przestaje. A to, co się zatrzymuje, nie wraca z byle jaką wymówką.
Nie podgrzewa się z byle jakim wspomnieniem. Bo miłość, kiedy się łamie z powodu braku wzajemności, nie zamienia się w gniew. Zamienia się w jałową tęsknotę. Zamienia się w ochronną ciszę. Zamienia się w ten spojrzenie, które mówi: tak bardzo chciałem, żeby to byłeś ty, ale ty nie chciałeś. Jeszcze czujesz? Jeśli czujesz, dlaczego się nie poruszasz? Nie musisz przychodzić z impetem. Nie musisz tłumaczyć tego, czego nawet ty nie rozumiesz. Po prostu się pojaw, zostań, patrz w oczy i powiedz: jestem tutaj. Bo czasami to ratuje to, co wciąż można uratować. Ale jeśli nie czujesz, dlaczego kontynuujesz? Dlaczego odpowiadasz? Dlaczego karmisz? Dlaczego nie pozwalasz odejść? Czy to tylko strach przed byciem samemu? Czy ego, które chce być kochane, nawet jeśli nie chce kochać? Musisz się zapytać, co robisz z kimś, kto wciąż czuje do ciebie? Bo to czekanie ma swoje granice. Ta oddanie ma swój punkt wyczerpania. Ta tęsknota w pewnym momencie nauczy się milczeć na zawsze. Może nawet nie zauważysz dokładnej chwili, w której to straciłeś. Zauważysz tylko, gdy zaczniesz szukać i nie będzie już nikogo, kto by czekał. To będzie w którymś losowym dniu, gdy serce nagle się ścisnie, a ty w końcu zrozumiesz, to była miłość. Pozwoliłem jej umknąć. A wtedy będzie za późno, bo kto długo czuje bez odpowiedzi, pewnego dnia przestaje czuć. I kiedy to się stanie, dostrzeżesz. Zauważysz to w jej milczeniu. Zauważysz to w braku oczekiwań. Zauważysz, gdy nie będzie już pytań. Gdy jej obecność nie będzie już twoja, nawet w myślach. Myślisz, że cię znienawidzi? Nie, po prostu cię zapomni. Z lekkością, z bólem, ale z godnością. Z świadomością, że czekała do końca. Na coś, czego nigdy nie miałeś odwagi dać. I to zmienia wszystko. Bo jedna rzecz to stracić kogoś, kto nigdy nie czuł. Inna to stracić kogoś, kto czuł wszystko, a mimo to nie potrafiłeś tego dostrzec. Jeśli czujesz, nadal jest czas. Ale musisz przestać udawać, że nie widzisz. Musisz przestać chować się za własną emocjonalną tchórzliwością. Musisz być szczery. Z nią, z sobą, albo puść, puść naprawdę. Nie trzymaj na kawałkach. Nie przedłużaj fałszywą nadzieją. Nie zatrzymuj kogoś, kto tylko chciał kochać i być kochanym z powrotem. Bo są ludzie, którzy nie pragną już nic więcej, tylko jasności. Tylko móc powiedzieć, zrobiłem wszystko, co mogłem, ale to koniec. I odejść z czystą duszą. Jeśli to poruszyło cię w jakiś sposób, napisz słowo, które definiuje to, co czujesz teraz. Zostaw w komentarzach. Czasami to wystarczy, żeby się uwolnić. Ale zanim odejdziesz, pomyśl, czy jest ktoś, kto czeka na tę twoją odpowiedź zbyt długo. Nie pozwól tej osobie się rozpaść. Nie przekształcaj miłości w traumę. Nie przekształcaj oczekiwania w karę.
Czy wciąż czujesz? Czy tylko boisz się przyznać, że nie? Czy czekasz, aż ta osoba odejdzie, żeby poczuć brak, którego nigdy nie miałeś odwagi przyznać, gdy była obok? Bo zawsze tak jest, prawda? Obecność wydaje się pewna, aż do dnia, gdy staje się nieobecnością. I wtedy zaczyna boleć. Nie przez samą miłość, ale przez wszystko, co mogło być, a nie było. Bo prawda jest taka, miałeś szansę, miałeś czas, miałeś znaki, miałeś spojrzenie, słowo, przestrzeń, miałeś miłość, całą. Ale nie zauważyłeś, albo zauważyłeś, ale nie doceniłeś, albo doceniłeś, ale nie pielęgnowałeś, albo pielęgnowałeś źle. A najgorsze z tego wszystkiego? Myślałeś, że to nigdy się nie skończy. Myślałeś, że będziesz tam nieustannie, nawet z lekceważeniem, nawet z milczeniem, nawet z dystansem. Ale żadna miłość nie przetrwa, gdy tylko jedna strona się trzyma. Może wciąż tam jest, ale już bez siły, bez blasku, bez tego pięknego, pilnego uczucia sprzed lat. Czy to zauważasz? Zauważasz zmęczenie w jej oczach? Zauważasz troskę, która stała się milczeniem? Oddanie, które stało się nieobecnością? Zauważasz, że to nie jest brak miłości. To obrona. Bo nikt nagle przestaje kochać. Ale pewnego dnia ciało uczy się chronić, dusza uczy się zamykać, a kiedy to się dzieje, nie ma łatwego powrotu. Czy wciąż czujesz? Bo jeśli czujesz, musisz coś zrobić. Nie jutro. Nie kiedy będzie wygodniej. Nie kiedy będziesz pewien wszystkiego. Teraz. Dopóki jeszcze jest co ratować. Dopóki jej imię wciąż cię porusza. Dopóki jej spojrzenie wciąż szuka twojego. Bo czas jest okrutny dla tych, którzy odwlekają. A to, co nie jest przeżywane, staje się raną. Nie ma sensu płakać, gdy wszystko już wyschło. Nie ma sensu żałować, gdy będzie za późno. Nie ma sensu mówić kochałem po tym, jak miłość stała się wspomnieniem. Wciąż czujesz? Więc czemu nie pokazujesz? Czemu nie działasz? Czemu nie podejmujesz kroków? Czy może to, co ci się podoba, to jej uczucie do ciebie, a nie ona sama? Bo to jest różnica. A ona już to zauważyła. Zauważyła, gdy odpowiadałeś chłodno, kiedy mówiłeś z obowiązku, kiedy ona mówiła tęsknię, a ty odpowiadałeś hmm. Zdała sobie sprawę, kiedy zaczęła przestać czekać, a ty nawet tego nie zauważyłeś. Zdała sobie sprawę, że była samotna, nawet będąc z tobą, a ty czułeś? Czułeś, kiedy przestała cię wołać, kiedy przestała odliczać dni, kiedy przestała wymagać czegokolwiek? Bo to nie jest spokój, to jest rezygnacja. To ten moment, w którym ból jest większy niż nadzieja i serce zaczyna szukać nowego miejsca, żeby się uleczyć. Czy nadal czujesz? Uważaj. Bo jeśli zwlekasz z mówieniem za długo, ona odejdzie w milczeniu, bez kłótni, bez scen, bez ostrzeżenia. Po prostu odejdzie. Odejdzie po tym, jak spróbowała wszystkiego.
Po tym, jak trzymała się mocno. Po tym, jak wierzyła aż do ostatniej chwili. A ty to zauważysz. Ale będzie już za późno, bo nikt nie wraca tam, gdzie już został zapomniany. Czy nadal czujesz? Jeśli tak, teraz jest czas. Teraz. Nie wtedy, gdy przestanie na ciebie patrzeć. Nie wtedy, gdy przestanie wierzyć. Nie wtedy, gdy zacznie znowu się uśmiechać. I nie będzie to dla ciebie. Zauważysz, kiedy to ktoś inny zajmie miejsce, które było twoje. Zauważysz w dniu, w którym spróbujesz wrócić i znajdziesz drzwi zamknięte, nie z powodu urazy, ale z powodu ochrony, bo serce się uczy, nawet zranione ono się uczy. Czy czujesz? Czy wolisz pozostać w tym zawieszeniu, które boli bardziej niż koniec? Ta wątpliwość cię chroni, ale również cię potępia, bo pewnego dnia życie postawi cię przed lustrem, a ty będziesz musiał skonfrontować się z tym. Straciłem kogoś, kto chciał tylko być kochany. I wtedy żadne usprawiedliwienie nie wystarczy. Czy czujesz? To powiedz. Pokaż. Zrób. Zanim to, co czujesz, zostanie pogrzebane razem z tym, czego nie miałeś odwagi przeżyć. Jeśli to cię poruszyło, skomentuj. Potrzebowałem tego usłyszeć. Jeśli jakaś część zabolała, napisz tutaj, co utknęło w twojej piersi. Podziel się z tymi, którzy muszą przestać uciekać od swoich uczuć. Czy nadal czujesz? Czy pozwoliłeś, by wszystko, co intensywne, zagubiło się w czasie, jakby to nie miało znaczenia? Bo jest ktoś, kto trzymał to uczucie tak długo, jak się dało. Ktoś, kto tylko pragnął jasności, prawdy, minimalnego gestu i nie otrzymał niczego. Ale teraz być może jest już za późno. Może miłość, którą trzymałeś w rękach, już tam nie ma, a to, co z tym zrobisz, zdefiniuje cię. Nie ma sensu wracać, kiedy nie ma już nikogo, kto czeka. Nie ma sensu żałować, kiedy druga osoba już nauczyła się żyć bez ciebie. Więc usiądź. Poczuj to naprawdę. Przyjmij to. Pokaż. Nie wahaj się. Bo największą tchórzliwością jest sprawić, by ktoś oddał się całkowicie, podczas gdy ty wciąż wybierasz, czy zostać, czy nie. Teraz odetchnij i pomyśl, czy już to przeżyłeś? Czy czekałeś, aż ktoś pokaże, co czuł, a nic nie przyszło? Skomentuj poniżej. Ta przestrzeń należy do ciebie. Napisz, co cię tam blokuje. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, daj lajka. To pokazuje, że jest więcej osób, które czują to, co ty. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej rozmowy jak ta. I podziel się z kimś, kto potrzebuje odwagi, aby czuć lub puścić.